Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wiemy, że nabożeństwa, gorzkie żale, które w Wielkim Poście przeżywamy, przypominają nam i mówią nam o wielkiej miłości Boga do człowieka. Niech i to nabożeństwo wzrusza, daje inspirację, przypomina i motywuje nas do tego, abyśmy i my tę miłość odwzajemniali.
Siedem ostatnich słów Jezusa. Przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To krótkie zdanie rozbija w proch jakże przemyślne oskarżenie. Tym zdaniem Jezus unieważnia obraz człowieka skonstruowany przez szatana. Przebacz im. To prawda, że są odpowiedzialni za moje cierpienie. To prawda, że ich grzech rozrywa moje ciało i niesie śmierć. To wszystko prawda. Ale przebacz im. Bo tak naprawdę to oni nie wiedzą, jak bardzo może boleć grzech. Czy Ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Przecież bardzo te słowa ukrzyżowanego z Jezusem złoczyńcy przypominają tamto pierwsze kuszenie na pustyni. Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz. Szatan po porażce swego wielkiego oskarżenia zmienia taktykę.
Oto syn twój. Oto matka twoja. Kiedy Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego umiłował, coś więcej niż tylko współczucie łączyło Maryję i umiłowanego ucznia z Jezusem. Czy jest to możliwe, by ktokolwiek mógł zająć w jej sercu miejsce jednorodzonego? Czyż to jest możliwe? Nawet te ostatnie słowa Jezusa pozostają trudne do zrozumienia, trudne do przyjęcia. Boże mój, czemuś mnie opuścił? Możemy się tylko domyślać, jak bardzo głęboka była samotność krzyża.
Lecz czego dotyczy to pragnienie? Czyżby było tylko zwyczajnym pragnieniem wyschniętych ust, pragnieniem odrobiny wody, by ulżyć w gorączce? Hańba złamała mi serce i sił mi zabrakło. Na wspólniczującego czekałem, ale go nie było, i na pocieszającego, ale ich nie znalazłem. A gdy Jezus skosztował octu, rzekł: wykonało się. Bardziej rozdzielające doświadczenie, Jego oddalenie, Jego milczenie. Będąc tak blisko ludzi, jak tylko Bóg być może, przeżył całkowite odrzucenie, dotknięcie miłości, absolutną samotność. Całe zło, które dotąd uderzało w świat, Jezus przyjął jako jedno potworne uderzenie w swoje własne serce. Oto Bóg umiera z miłości do mnie. I gdybym był jedynym człowiekiem na świecie, to wszystko, co się wykonało, wykonałoby się tak samo dla mnie jednego. W Twoje ręce powierzam ducha mojego. Pozostało już tylko jedno ludzkie doświadczenie, w którym Jezus miał się zanurzyć. Śmierć. Wasz Bóg właśnie umiera przybity do krzyża waszymi rękami. Bóg schodzi otchłań śmierci. Wtedy zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego.
Boże, moi kochani, za chwilę będzie msza święta. A wszystkim życzę dobrego Wielkiego Tygodnia. Wielu wspaniałych przeżyć, szczególnie Triduum Paschalnego. I niech Chrystus Zmartwychwstały nam wszystkim błogosławi i udzieli nam potrzebnych łask na każdy dzień. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.